Od schyłku XIII wieku do końca panowania Kazimierza Wielkiego na dworze królewskim państwa polskiego dominowały urzędy charakterystyczne dla okresu panowania dynastii piastowskiej. Zaliczali się do nich m.in. komes nadworny, pełniący funkcję nadwornego dowódcy wojsk książęcych albo królewskich. Dalej był wojewoda, który był ówczesnym odpowiednikiem dzisiejszego premiera, czy kasztelan krakowski, który był odpowiedzialny za zarządzanie dworem królewskim w Krakowie. Jednakże po śmierci Kazimierza Wielkiego, ostatniego polskiego króla z dynastii Piastów, zaczęły zachodzić zdecydowane reformy administracyjne w państwie polskim na przełomie XIV i XV wieku. Między innymi zmieniono całkowicie kompetencje komesa nadwornego. Od tego momentu miał on zajmować się przede wszystkim kompetencjami sądowymi, zajmując się m.in. obradami sądów podkomorskich, które rozstrzygały spory graniczne pomiędzy właścicielami ziemskimi, czy wprowadzono zupełnie nowy organ sądowy, znany jako sądy ziemskie, które kształciły się z danych dzielnicowych sądów nadwornych. Prócz tego w Polsce zachowano urząd starosty, który obowiązywał w państwie polskim od czasów króla Wacława II i który na poziomie lokalnym zarządzał poszczególnymi prowincjami i starostwami państwa polskiego. Zmieniła się również całkowicie ustrojowość państwa polskiego na przełomie XIV i XV wieku. Przez cały okres panowania dynastii Piastów tron polski był dziedziczny i przechodził z ojca na syna. Jednakże kiedy rządy w państwie polskim po roku 1386 przejęła dynastia Jagiellonów, sytuacja uległa radykalnej zmianie. Od momentu, kiedy Jagiellonowie zasiedli na tronie polskim, monarchia w kraju stała się elekcyjna, co oznaczało, że po śmierci poprzedniego króla na jego następcę wybierano tego, który uzyskał zdecydowaną większość głosów podczas elekcji organizowanej przez szlachtę. Przy czym tak długo jak na polskim tronie zasiadała dynastia Jagiellonów, to elekcje w państwie polskim ograniczano tylko do dynastii jagiellońskiej, gdyż w tamtym okresie utrzymywała się unia personalna między Polską a Litwą, więc gdyby szlachcice zdecydowali się wybrać jakiegoś króla niewywodzącego się z dynastii Jagiellonów, mogłoby to doprowadzić do zerwania unii między Polską a Litwą, a żadna ze stron nie mogła sobie na to w tamtym okresie pozwolić. W efekcie czego można powiedzieć, że okres monarchii elekcyjnej rozpoczął się w państwie polskim nie w XVI wieku po wygaśnięciu dynastii Jagiellonów, lecz zaczął się on już pod koniec wieku XIV, kiedy dynastia Jagiellonów dopiero obejmowała władzę w państwie polskim. Innymi ważnymi zmianami politycznymi i ustrojowymi, jakie zaczęły zachodzić w Polsce w szczególności pod koniec XV wieku, była rosnąca rola sejmów i sejmików na terenie całego państwa polskiego. Już w roku 1493 z inicjatywy ówczesnego króla Polski Jana I Olbrachta zwołano pierwszy wzorcowy Sejm Walny, który składał się z Izby Senatorskiej, w której skład wchodzili biskupi, wojewodowie i kasztelanowie, oraz Izba Poselska, w której skład wchodzili posłowie wybierani na sejmikach ziemskich. Sejm Walny był odpowiedzialny za podejmowanie wszystkich ważnych decyzji, które decydowały o sprawach ogólnokrajowych, podczas gdy sejmiki ziemskie były organizowane przez szlachciców z poszczególnych regionów państwa polskiego i które na drodze głosowania miały wybierać posłów, którzy mieli reprezentować dany region Królestwa Polskiego na obradach Sejmu Walnego. Oprócz tego istniały również na przełomie XIV i XV wieku tzw. sejmy prowincjonalne, które na poziomie lokalnym w obrębie danej prowincji Królestwa Polskiego decydowały o jakichkolwiek ważnych sprawach na poziomie lokalnym. XV wiek przyniósł również ze sobą czas, w którym zaczęto coraz częściej nadawać przywileje szlacheckie przedstawicielom stanu rycerskiego. Przedstawicielami stanu rycerskiego, a później szlacheckiego zaczęto nadawać już w drugiej połowie XIV wieku, kiedy to jeszcze za panowania dynastii Andegawenów nadano przywilej koszycki z 1374 roku, który powszechnie jest uznawany za pierwszy przywilej szlachecki w historii Polski. Później tych przywilejów było coraz więcej, a z każdym kolejnym przywilejem władza i kompetencje polskiej szlachty rosły, jednocześnie poważnie ograniczając władzę królewską. Apogeum nadawania przywilejów w państwie polskim nastąpił w roku 1505, kiedy to na obradach Sejmu w Radomiu uchwalono wówczas tzw. Konstytucję Nihil Novi.
Słowo nihil novi z języka łacińskiego znaczy nic nowego. Zgodnie z tą konstytucją król od tego momentu nie mógł wydać żadnych nowych ustaw bez zgody szlachty, co jeszcze bardziej ograniczyło dotychczasową władzę i kompetencje króla, zwiększając władzę i autorytet szlachty, a w szczególności Sejmu Walnego. To wszystko jednak sprawiło, że na przełomie XV i XVI wieku praktycznie jedyną dużą i uprzywilejowaną grupą społeczną w państwie polskim była właśnie szlachta, podczas gdy pozostałe grupy społeczne miały jedynie ograniczone prawa lub nie posiadały ich wcale. Dotyczyło to zarówno mieszczaństwa, jak i chłopstwa. Wprawdzie mieszczanie próbowali jeszcze wywalczyć dla siebie pewne prawa i przywileje, próbując odwoływać się do znaczącej roli politycznej i gospodarczej, jakie w państwie polskim odgrywały takie miasta jak Gdańsk, Kraków czy Warszawa, jednakże w dłuższej perspektywie nie udało im się wywalczyć żadnych znaczących praw czy wpływów, w konsekwencji czego od XVI wieku pozycja mieszczaństwa w państwie polskim jedynie malała i sytuacja ta nie uległa zmianie przez cały okres istnienia państwa polskiego aż do XVIII wieku. W jeszcze gorszym położeniu znajdowali się z kolei przedstawiciele stanu chłopskiego, którzy nie posiadali absolutnie żadnych praw i byli grupą całkowicie zależną od szlachty, która dzięki temu mogła swobodnie ustanawiać nowe prawa, które były korzystne tylko dla nich, ale nie były one korzystne dla przedstawicieli stanu chłopskiego. Wszystko to sprawiło, że na początku XVI wieku w Polsce zaszły poważne zmiany społeczne, które pozostały niezmienne praktycznie aż do XVIII wieku. I to by było wszystko na dziś. Dziękuję serdecznie za uwagę i do usłyszenia.